Cześć wszystkim, witajcie w Twarzy Miesiąca. Jeżeli jesteście nowymi gośćmi na moim kanale, to Twarz Miesiąca to jest taka seria, którą już prowadzę od dłuższego czasu, czyli co miesiąc pokazuję mój ulubiony makijaż codzienny, gdzie zmieniają się jakieś drobne szczegóły, kosmetyki, pokazuję Wam po prostu mój sposób na mój ulubiony makijaż dzienny i to jest, myślę, taka właśnie seria makijażu, z których najczęściej korzystacie, no bo podejrzewam, że tak większość z nas maluje się na co dzień i w takiej wersji siebie po prostu lubicie. Nie za mocno, ale żeby ta uroda była podkreślona, jakieś ciekawe akcenty też dodane, takie mini szaleństwo. U mnie zwykle jest to jakiś opalizujący pyłek, rzęsy to już nie jest szaleństwo, rzęsy to już dla mnie jest norma, umówmy się. <laughs> Także tak wygląda właśnie moja twarz z kwietnia i zapraszam Was bardzo serdecznie do obejrzenia tutorialu. Może zanim zacznę, podepnę to coś, co tu mi wisi z twarzy. I będę zaczynać od bazy i Maestro UV to jest baza, którą już kiedyś Wam pokazywałam, której sobie używam, bo po prostu ma bardzo wysoki filtr. A ja ostatnio byłam na kwasach u kosmetyczki, więc no mimo, że nie ma słońca, ale nigdy nie wiadomo, boję się, <laughs> więc filtr stosuję pod makijaż, a ta baza bardzo fajnie wygładza i nie wybiela twarzy i się szybko wchłania. Nie śmierdzi tak dziwnie, może trochę filtrem, ale nie jakoś tak bardzo intensywnie. Ale podoba mi się konsystencja. Że to jest takie szybko wchłaniające się mleczko, które jest bazą. <laughs> I z podkładami to tak różnie, ale głównie są to te same, których używałam we wcześniejszych filmikach, czyli ten Clinique Even Better, czy Smashbox Studio Skin, czy Armani Luminous Silk, czy właśnie Urban Decay All Nighter. I dzisiaj sobie właśnie tego użyję i właśnie zobaczyłam, że o, widzicie to? Tyle pompka poszła w górę, zostało mi tylko tyle, więc można powiedzieć, że jestem w połowie podkładu, co dla mnie po prostu jest prawie niemożliwe. <laughs> Tak właśnie dużo ich różnych używam, że ciężko mi coś wykończyć, ale ten szczególnie mi się tak właśnie spodobał i często go właśnie używałam. I tutaj mam odcień numer 4, taki ładny, oliwkowy, opalony kolor. Korektor to tutaj też bez niespodzianek Naked Skin firmy Urban Decay. Świetnie mi się sprawdzają te korektory, więc po prostu ich używam cały czas.
Bo właśnie też o to chodzi, żeby faktycznie używać tego, co nam się sprawdza. Ja wiecie, też testuję różne rzeczy, ale jeżeli chodzi o korektory, to musi się pojawić coś naprawdę fajnego na rynku, żeby chciało mi się to wypróbować. Tego. Bo tutaj grunt jest grząski i łatwo o nie wypał. I jak wiecie, używam dwóch korektorów, zaraz skoczy Tarte, ale najpierw rozcieram ten, bo nakładając od razu Tarte, to on by mi się rozblendował wszędzie i wszędzie bym miała jasno, a mi zależy na tym, żeby jasno było tylko tutaj w tym kąciku. No i teraz wjeżdża Tarte. Jakże mi się podoba zapach tego korektora strasznie. I korektor gruntuję pudrem z La Mer. Bardzo go lubię pod oczy. Można go bardzo dużo nałożyć, a nie przesusza i nie zmienia koloru korektora. I ten puder tak zostawiam chwilkę. To się nazywa pieczenie, prawda? Tak zostawiam chwilkę, żeby on zdążył całą wilgoć z podkładu, z korektora jakby zabsorbować. I teraz omiatam nadmiar. I tak, jeżeli chodzi o brwi, to głównie używałam produktów z gamy Brow Artist z L'Oreal, bo testowałam je wcześniej, zanim nagrałam dla Was filmik właśnie z różnymi metodami malowania brwi przerzedzonych i strasznie mi się spodobały, powiem Wam. Fajnie, naturalnie wychodzą brwi, bez zbędnych kombinacji i faktycznie te przestrzenie fajnie wypełniają tam, gdzie mam braki, to fajnie jednolicie wygląda. I upodobałam sobie bardzo kredkę Brow Artist Shaper. Ona z drugiej strony ma wosk, który fajnie utrwala, więc właśnie dzisiaj jej sobie użyję. Ja mam w odcieniu 02 Blond. I jeszcze na początek brwi nałożę troszkę żelu Brow Artist Plumper w odcieniu Light Medium. Ma taki fajny odcień jak moje włosy. I podoba mi się ten efekt. Właśnie taki lekko miodowo-brązowawy i no fajnie się zgrywa. Jest taki bardziej trójwymiarowy efekt, mi się podoba. No i wykonam szybko cieniowanie, paletka bronzerów. Zwykle to jest moja paletka cieni. Tym razem mam tutaj Highlight and Contour Pro Palette z NYXa i właśnie używam tego tutaj fajnego brązu, żeby po prostu nadać oku jakiejś tam głębi. Czyli nakładam ten brąz na w sumie całą powiekę i rozcieram do góry. I nałożę go również na dół powieki.
I rozetrę. Widzicie, niby nic, a od razu oko jest fajnie zaznaczone. No i teraz coś dla moich ukochanych sroczek. Wiem, że tam jesteście. Odkryłam coś nowego, coś pięknego, coś, co chciałam już kupić od dawna i wszędzie było zawsze wyprzedane. Jak zobaczyłam raz, chyba to było na Bezsłówce w Warszawie na lotnisku, było stoisko i był tylko tester i za każdym razem jak tam byłam, to pytałam, czy będzie, czy jest i nie było, ale w końcu dorwałam. I to jest Liquid Moondust firmy Urban Decay. To jest taki błyszczący cień płynny, gdzie tam dużo jest zawieszonych różnych rozmiarów, odcieni, błyszczących drobinek i kolor jest fajny, bo właśnie jest na taki beżowy na co dzień. I o ile cień ze Stili, ten Magnificent Metal, ten płynny, jest przepiękny, ale jest mega mocny, na co dzień nie zawsze się sprawdzi. Poza tym jak ten brokat zaschnie, to on się lubi też czasem osypać. To nie jest koniecznie efekt, jaki chcę <laughs> osiągać i mieć na twarzy w ciągu dnia. A to na pewno się nie osypuje, bo nie ma aż tak dużych drobinek i te drobinki są takie subtelniejsze, więc na co dzień w sam raz. Na końcu mamy pędzelek, jest też dużo innych fajnych odcieni. Na końcu mamy pędzelek i tym pędzelkiem możemy sobie malować po powiece i właśnie tego cuda używałam. Widzicie, jakie to jest fajne, błyszczące? Delikatnie wklepię, żeby tylko zebrać nadmiar tych drobinek, żeby tylko tutaj się ładnie błyszczało i proszę bardzo. Także jak też macie duszę sroki, to polecam się zainteresować. Są naprawdę piękne. I inne odcienie fajnie opalizują. Jest jeszcze jeden taki odcień brzoskwiniowy, co się mieni na złoto, różowo, ale tego to już w ogóle nigdzie nie można dorwać. <laughs> Cieszę się, że i tak ten mam. Ale sroczce zawsze jest mało. I dokładałam sobie jeszcze różowy pyłek do paznokci, który niby jest do paznokci, ale ja go używam też do makijażu. Bardzo szprytne z mojej strony. Aurora Effect firmy NeoNail. O właśnie, takie cuda. I to są takie fajne płatki, drobineczki, które mienią się na różowo. Mamy też takie, co się mienią na zielono, też tego używam. Ale dzisiaj użyję tych, co się mienią na różowo i na mokro. Ok, to jest ten moment, kiedy <laughs> muszę przyznać, że jestem w błędzie, bo wzięłam ten, co się mieni na zielono, a tutaj pod światło, bo one są takie dwuwymiarowe, nie wiem, czy to widzicie, mieni się na różowo. Ja patrzyłam na niego i myślę, że wzięłam ten różowy, ale jednak chyba zdecydowałam, że wezmę ten zielony wcześniej.
Bo używam ich na zmianę. No, tak czy siak jest zielony i widać, że jest piękny zielony. Więc jak lubicie ten blask taki opalizujący na zielono z drobineczkami, to bardzo polecam. To jest taki, można powiedzieć, zamiennik sypki tego cienia z Topshopu, który jak noszę, to zawsze pytacie, tego Chameleon. Bo to nie jest taki opalizujący cień, który mieni się na zielono, tylko opalizujący pyłek, a to daje zupełnie inny efekt. Fajnie, bo przebija pod tym skóra, a to ładnie, fajnie się mieni. <laughs> Uwielbiam. I nieodzowny element mojego makijażu codziennego, czyli czarna kredka z Zoevy na zewnętrznej części, roztarta skośnie ściętym pędzelkiem. To trwa dosłownie sekundę, a robi dużą różnicę. I tradycyjnie zalotka i tusz do rzęs High Impact Waterproof. A model rzęs, jaki dzisiaj będę doklejać, to Eylure numer 116. Taki troszkę inny model niż zwykle kleję, ale właśnie spodobał mi się i sobie je nosiłam. Oczy gotowe, więc teraz konturowanko. Dalej ta paleta idzie w ruch. Paleta z NYX i używam o tego właśnie tutaj cienia, odcienia do modelowania twarzy. I po konturowaniu nakładałam troszeczkę różu, który tak fajnie ożywia twarz i jest to róż oczywiście w brzoskwiniowym odcieniu. To jest Powder Blush Soft and Silky w odcieniu Terra Nut. To jest taki jasny na pograniczu brzoskwini i beżu róż, dlatego jest taki ładny i soczysty i na skórze tak fajnie wygląda, tak świeżo. Niezwykle piękny kolor. I moim rozświetlaczem był no już zmarnowany niestety, potłuczony rozświetlacz. Tak do mnie przyszedł, jak dostałam kiedyś paczkę z Anastazji Beverly Hills. Jest to rozświetlacz Illuminator w odcieniu Starlight. To jest jakby taki biały rozświetlacz, który opalizuje na różowo-złoto. Przepiękny jest naprawdę, taki, jakby to powiedzieć, neutralny rozświetlacz. Czyli pasuje i do ciepłych makijaży, i do chłodnych, ale przepięknie rozświetla. I to jest zdecydowanie mój ulubiony rozświetlacz z Anastazji. No ale Muszę go używać bardzo ostrożnie, żeby całkiem mi się nie rozleciał. I usta. Od kiedy wypróbowałam tej rzeczy, to wylądowało mnie w torebce, noszę ze sobą, używam cały czas. I póki co zastąpiło mi to mój olejek z Clarins Instant Light Lip Comfort Oil i sobie używam właśnie tego. I mówię o, można powiedzieć, wazelinka barwiona. Patrzcie, jakim pięknym kolorze, to jest taki mój kolor. Do tego bardzo ładnie pachnie, tak świeżo, taką, nie wiem, jakimś żelem pod prysznic, <laughs> jakąś taką świeżością fajną pachnie. I to jest Dino Platz, chyba tak się to czyta, w odcieniu numer 3 Rabbit Food. <laughs> W ogóle śmieszne nazwy. I tą firmę można dostać w Sephorze, bo dostałam właśnie w jakiejś tam paczce PR-owej z Sephory i strasznie mi się spodobało. Nie wiem, czy nie przypadkiem z paczką z pielęgnacją koreańską. Chyba tak. I właśnie tam był ten balsamik i go sobie cały czas używam, bo jest przepiękny. Minusem jest to, że po jego nałożeniu muszę szukać jakiejś chusteczki, żeby wytrzeć palec, ale mi to nie przeszkadza. Rewelacyjnie nawilża usta i daje taki piękny, fajny, soczysty kolor. I makijaż gotowy, łatwy, lekki, świeży, przyjemny, odmładzający, rozświetlający, czyli to, na czym mi na co dzień zależy i tak właśnie lubię się malować, przeważnie. I tak wyglądała moja twarz z kwietnia. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie i widzimy się w kolejnych filmikach. Pozdrawiam, pa!